Jak ustalili reporterzy telewizji w Polsce dwadzieścia cztery w kilku węgierskich źródłach, rząd Viktora Orbana nie zamierza ugiąć się pod wpływem kampanii politycznej polskich władz, po tym jak właśnie na Węgrzech azyl dostał Marcin Romanowski. Sam premier Orban jest gotów przyjąć, jak mówi, inne ofiary politycznych prześladowań. Magdalena Wierzchowska.
Decyzja o udzieleniu azylu na Węgrzech Marcinowi Romanowskiemu została podjęta w oparciu o szczegółową procedurę, podkreślił Viktor Orban i zasugerował, że o schronienie mogą starać się inni polscy politycy, których ściga obecna władza.
Döntésünk nem ismeretlen, hogy nemzetközileg ismertünk intézmény, és azzal sem árulok el a nagy titkot, ha azt mondom,
Nie zdradzę wielkiej tajemnicy, kiedy powiem, że nie sądzę, aby ten wniosek o azyl z Polski był ostatni.
Węgierski premier wyjaśnił, że przygotowano badanie, które ujawnia, jaka jest sytuacja w Polsce i na tej podstawie przyznano byłemu polskiemu wiceministrowi sprawiedliwości polityczny azyl.
hogy nem hiszem, hogy ez volt az utolsó.
Tak naprawdę nie działa normalne państwo, a Polska pod rządami Tuska powoli staje się właśnie tym państwem bezprawia i to musimy zmienić.
Jak ustalili dziennikarze naszej stacji, otoczenie Viktora Orbana zapowiada, że Węgry nie ugną się pod presją rządu Donalda Tuska ani Brukseli. Dla rządu w Budapeszcie sytuacja jest oczywista. Działania obecnej władzy w Polsce są bezprawne w świetle europejskiego prawa. Dochodzi do prześladowań, a polityczni oponenci rządu nie mogą liczyć na sprawiedliwość.
Ezt az eljárásrendet be kell tartani.
Mogę powiedzieć o decyzji azylowej, że ona ma procedurę, która musi być przestrzegana. Ma ona dokładne i rygorystyczne kamienie milowe.
Rząd Donalda Tuska oskarża Węgry o wrogie działanie.
Może się skończyć dużymi problemami dla Viktora Orbana, gdyż pamiętajmy, Polska pierwszego stycznia przyjmuje w Unii Europejskiej prezydencję.
Grozi wiceminister spraw zagranicznych, a premier Donald Tusk decyzję Węgier w sprawie azylu tłumaczy w ten sposób.
Premier Orban nie lubi rozliczeń, powiedział mi to wprost, tłumacząc decyzję o azylu. Polityka jest prostsza, niż się niektórym wydaje.
Tę prostotę polityki dostrzegają ci, których rozliczać chce Donald Tusk.
Polska jest rządzona przez politycznych bandytów, że rzeczywiście mamy do czynienia z prześladowaniami politycznymi.
Były wiceminister sprawiedliwości Marcin Romanowski jest oskarżany o niewłaściwe wykorzystanie środków z Funduszu Sprawiedliwości. Swój wyjazd z Polski tłumaczy tym, że w obecnej politycznej rzeczywistości nie może liczyć na uczciwy, bezstronny i sprawiedliwy proces przed polskim sądem. Dowody na te obawy dostarczyło środowisko Donalda Tuska.
To nie jest ten czas, aby ściśle, w sposób taki pozytywistyczny trzymać się litery prawa.
Obawy są tym większe, że przez rok rządów koalicji doszło do niezgodnego z prawem przejęcia prokuratury,
Pana działania jest bezprawne.
do siłowego przejęcia mediów publicznych.
Niech pan się przyzna, pan wpuścił tych ludzi tutaj? Jakich ludzi?
Obóz władzy dowolnie stosuje się do sądowych wyroków i dowolnie respektuje bądź nie instytucje wymiaru sprawiedliwości.
I Rafał Trzaskowski powiedział, to będzie zgodnie z prawem, tak jak my rozumiemy.
Rozumienie prawa przez obóz władzy to między innymi wtargnięcie do Pałacu Prezydenckiego po posłów Kamińskiego i Wąsika.
Myślę, że każdy cywilizowany kraj przy tych argumentach, które miał Marcin Romanowski, Udzieliłby mu azylu.
Emocje w rządzącej koalicji i wśród sojuszników obecnego obozu władzy narastały przez dwie kadencje rządów Prawa i Sprawiedliwości.
Będę szczera, ja pragnę zemsty.
Pierwszy rok rządów koalicji pokazał, jak silne jest to pragnienie wśród przeciwników PiSu. Magdalena Wierzchowska, Wiadomości w Polsce dwadzieścia cztery.